Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. E, dzisiaj mam do otworzenia taki kalendarz adwentowy zakupiony właśnie w Rossmannie, to jest Catrice. E, w zeszłym roku z tej firmy jeszcze nie miałam, to jestem bardzo ciekawa. W zeszłym roku tylko sobie z Douglasa i kupiłam w Rossmannie coś, ale całkiem inne. Z tej firmy mam pierwszy raz, jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. Chciałam tak później, ale patrzę, dużo już kupuję tego, a jeszcze zobaczyłam, że w Rossmannie taki wybór jest. Ja mówię, kurczę, no muszę, muszę kupić jeden kalendarz jakiś z czystej ciekawości. No, to kupiłam. A też fajnie jest pokazać, bo bynajmniej będziecie wiedzieć, czy warto komuś kupić e, dany kalendarz, czy nie. Więc zacznę otwierać. On jest w cenie trzydzieści, trzydzieści parę euro. Nie pamiętam, trzydzieści dwa albo trzydzieści cztery euro. Nie jest tej naj, nie jest z tych najdroższych, więc akurat fajny. Były ta, był tam taki duży w Rossmannie, e, nie pamiętam, jakoś koło pięćdziesięciu euro czy tego, ale mnie te produkty tam akurat nie za bardzo. Nie w moim, nie w moim stylu, nie moje kolory były. Ale jestem ciekawa tego produktu. Zobaczymy. Wow, jak to się otwiera. To. W zeszłym roku mojej kropeczce kupy z tego Playmobila miałam w większości. W tym roku też bym może chciała coś z Playmobila, ale ja mam w planie właśnie, żeby jej sama zrobić. Żeby było akurat w każdym pudełeczku coś, co ja wiem, że jej na pewno będzie się podobało. Już kupiłam w Kiku w zeszłym roku w promocji taki drewniany kalendarz adwentowy. Wow. Wow. Tu w środku tak się prezentuje. Uuu, ciekawe. Tu już ma takie opakowania w wersji takiego cukiereczka. Tu już są przygotowane opakowania właśnie w takiej wersji takiego cukiereczka. Tu są naklejeczki właśnie od jeden do dwudziestu czterech. Ciekawe. No, tu jest parę wersji tych mniejszych takich już przygotowane. A tu jest parę wersji takich już troszeczkę dłuższych. Bardzo fajne. Bardzo fajny pomysł. I tu jest już taki, taka wersja.
Aha. No, to jest taka wersja... Wow, nie wiem, czy to będzie... O, taki jakby cukiereczek. Ale bardzo fajny pomysł. No i to naprawdę jest świetny pomysł takie. Tylko że to jest dobre, jak kupujesz akurat ten kalendarz adwentowy dla kogoś. Jeżeli kupujesz ten kalendarz adwentowy dla siebie, to jest taki troszeczkę minus, bo widzisz już wszystko, co tu jest. Wszystko już wiesz, co tu jest. Więc to praktycznie jakby na jeden raz taki, nie? Jeżeli otwierasz to dla kogoś, to jest fajne. To jest fajne. Jak tu komuś na przykład chcesz prezent zrobić, to jest super. Ale dla siebie no już wszystko tu wiesz, co jest, nie? Dobra, to przejdźmy. Tutaj mam pierwszy, nie, nie wiem, po kolei nie będę, tak jak tego. Pierwszy jest taki oto pędzelek. Bardzo fajny. Mi się przyda, bo ja nie mam takiego. Bardzo fajny. Kolejny to jest Catrice lakier do paznokci. Taki lakier. Też jest bardzo, nie wiem, produkty wydają mi się nawet, nawet. Powiem szczerze. Kolejne to jest Rose Beige zero dwadzieścia. To jest chyba coś takiego. To jest chyba korektor, jeżeli się nie mylę. Taki pędzelku. Ciekawe, bo ja nie mam korektorów. Zobaczymy. O, i kolejne to jest takie cienie, tu są takie. Ale dla mnie super, no. Ła, chyba zajechałam. Kurde. Troszeczkę zajechałam. O, takie. Ale super są. Mnie się podobają. Ła, rozmazałam. Super, naprawdę się cieszę. Kolejne to jest tutaj lip paletę. Aha, to jest chyba do ust, nie?
Z pędzelkiem. Lip paletę. Taka, to jest chyba do ust, nie? Taki ciekawe, jakie to są kolory. Uuu, taka czerwień. Wow. Kurde. No. W takich kolorkach. Tylko że ja takie kolorki to nie za bardzo. No może siwy, te ciemniejsze kolorki może użyję, ale te tutaj to ja nie wiem. Ale tak, ta paletka jest bardzo fajna. Wszystkich kolorów na pewno nie użyję, bo ja to czerwone, różowe to nie za, nie za bardzo, ale te ciemne fajne. Powiem szczerze, że jestem zadowolona z tej, z tej serii. Tu jest kolejna taka do ust. Poma-, tak, taka do ust tutaj jest. Wow. Nie wiem, czy to tak widać, taka do ust. Ciekawa jestem, jak to by wyglądało. Wow. Ale to taka ciemna. Nie wiem, czy to będzie widać. Hmm. No taki kolor nie za bardzo taki, ale na jesień. Zobaczymy, jak później pomaluję. Ciekawa jestem. Może przetestuję. Tak trochę. Mm. A. <laughs> Nie, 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 nie. Za ciemne. Dobra, kolejne to jest u, rzęsy. Już z klejem tutaj. Taki do... Ciekawa jestem. Zobaczę, jak, czy ten. Nigdy jeszcze rzęs sobie nie miałam przyklejanych. Ciekawa, czy jestem, czy to jak samemu przykleję, czy będzie to ładnie wyglądać, czy jak clown będę wyglądała. Zobaczę. A tu jest chyba kredka. Tutaj taka kredeczka. Pewnie do ust. Konturówka. Taka konturóweczka do ust. Pewnie. O, tu kolejne cienie. Takie cienie kolejne. Ale super, mnie akurat takie kolory się widzą. Uuu, lakiery, o, ale super. Na Sylwestra kolejny taki lakier.
Super, kurczę, no. No. Wow. Tutaj tak nie ten, ale super, na Sylwestra, wow. No. To jest kolejny taki y, czar, czarno-srebrny, brokatowy, czarno-srebrny lakier. Wow, czekajcie. To chyba tak. Też bardzo ładny, czarno-srebrny. Na Sylwester super, to jak ktoś czarną sukienkę na Sylwestra ubierze albo tam coś czarno-srebrnego, to super, wow. Dobra, ja pierw te lakiery pokażę. Tu kolejny to jest taki metalowy lakier. Taki kolor metalowy. O, taka nakręteczka mi się... No, też bardzo ciekawy na jesień. No, na jesień nawet jest bardzo fajny taki kolor metalowy, bo teraz jest akurat e, teraz jest akurat moda na brązowe kolory, pomarańczowe, żółte. To jest super taki metalowy. Bardzo fajny. Kolejny to jest brown, brązowy. Z tej brązowy lakier. No kurczę, takie, takie nakrętki. No, też bardzo fajne. Na jesień super. Ej, no kurczę, jestem bardzo zadowolona z tego kalendarza. Wow. Dobra, kolejne to jest metal. Chyba też to do ust, też do ust taki metalowy kolor. Wow, co to jest? Au. Aha. Pokażcie. No, ten akurat nie w moim stylu za bardzo. Taki, nie wiem. Taki akurat nie w moim stylu. Ale okej. No i kolejne to jest taka Takie coś tutaj, zaraz zobaczymy. Nie wiem, albo pom-, na, na pomadkę jakąś to widać. Tak, z bliska to wygląda jakby to jakiś korektor. Ale jak pomaluję, to raczej na pomadkę taką przezroczystą, taką pomadkę. No, dobra. E, kolejne to jest też do ust. Taki do ust. Biało-srebrny. No, to bardzo fajne. Hmm. Nawet, nawet. Lubię takie jasne na co dzień. Wow, kolejne to jest takie tu. O, takie coś, zaraz zobaczymy. Aha, to jest pewnie do kresek. Też dobrze, bo mi się już kończy z, moje, z L'Oreala moje. Jest bardzo ciekawe, ale ładny ten jest. Tutaj ma tą fajną nakręteczkę, super. Ciekawa jestem, ale produkty mi się bardzo podobają. Prawda? Uuu, zaś pomadki. Mat. Matowy zero sześćdziesiąt. To taka czarna. Uuu. Taka ciemna pomata. Ciekawa jestem, czy by mi pasowało. A chalepa. <laughs> Tak się nie za bardzo pomaluje teraz. Tak nie widać tu siebie. Hmm, czy on dobrze pomalowany, czy nie? Ale ciemny chyba nie wiem, nie za bardzo do mnie pasuje. Hmm. Ale może bym się przyzwyczaiła do ciemnego koloru też. Wow, dobra. Kolejne to jest, o, zero czterdzieści, kolejna pomadka. Wow, taka w srebrnym. Kurde, o, o. Wow, taka fioletowa. Ciekawe. Kurde, chusteczki nie wzięłam, żeby to zmazać. Mm, kurde.
Hmm. Ciekawe. Hmm. <laughs> Nie, chyba nie. Strasznie wyglądam na Halloween, by mi się przydało. Na Halloween chyba dobry. Dobra. Też może być. Muszę nauczyć się trochę eksperymentować z kosmetykiem w kamieniu. Jeden taki. Hmm. I kolejny to jest pudr taki w kamieniu. Coś takiego. To są już takie... No mi to chyba nie za bardzo. Żółty, zieleń. Chyba nie wiem, czy to będzie tak widać. No to już dla mnie chyba nie za bardzo. Ale może jak będę robiła rozdanie, to komuś dam. Jak będzie komuś się podobało, będą akurat to kolory dla kogoś, to w rozdaniu z chęcią dam. O, i tu są takie cienie. Nawet, nawet, powiem. Hmm. Powiem szczerze, że wszystkie kolory mi się podobają. Bardzo fajne. Super. Jezu! I ostatnie, ale powiem Wam, że... No i ostatni to jest taki właśnie płynny zakres. Tu taki, nie wiem, czy to jest właśnie do ust, czy tego. Tak wygląda jakby pomadka taka leista. <clears throat> Ale nie wiem. Tutaj rozumiem, jakby to był płynny zakreślacz. Ale jak ktoś miał, to z chęcią dowiem się, co to jest <laughs> za kosmetyk. Ale powiem Wam szczerze, że mimo wszystko jestem naprawdę jakby tak, naprawdę jestem zadowolona, jakbym taki prezencik dostała. Z tego kalendarza adwentowego jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Tutaj jeszcze pokażę. No i tu są właśnie już wszystkie te produkty.
No i to wtedy z tych produktów będzie na tyle. Powiem Wam szczerze, że naprawdę, naprawdę jestem zadowolona z tego kalendarza adwentowego. Naprawdę polecam go. Jeżeli na przykład ktoś chciałby właśnie, ktoś chciałby właśnie na prezent kupić komuś, albo nawet sobie jakby chciał ktoś kupić, to naprawdę polecam, jest bardzo fajny i zakupiony w Rossmannie, on był tak trzydzieści właśnie dwa albo cztery euro. To jeszcze cena taka przystępna, jak na te wszystkie produkty mi się wydaje opłacana. No bo tak jakbym miała wszystko do kupy osobno kupić, no to mi się wydaje, żebym trochę więcej zapłaciła, więc w takim kalendarzu nawet się opłaca, jeżeli fa- na fajne produkty trafi się. Ale z tego kalendarza jestem zadowolona. Naprawdę. Kurczę. Tu taki sylwestrowy ten lakier. Super. Tutaj kolejny taki czarny, czarno-złoty. No naprawdę fajne. Czy tutaj takie cienie. No super. Mi się bardzo, bardzo podoba. Dobra, to wtedy będę kończyła. Napiszcie mi właśnie, czy e, już kupiliście jakiś kalendarz. Ja wam powiem, że ja chcę w tym roku wcześniej kupić, tak, e, znaczy się, no ja sobie chcę jeden kupić na, e, jak będzie właśnie ten adwent, taki dla siebie. I dla Natalki chcę poszukać jakiś kalendarz, jakiś kalendarz adwentowy. Chcę teraz, bo ja widzę, że kalendarze szybko schodzą, dlatego czym szybciej, tym lepiej, bo później to już takiego wyboru fajnego nie ma. No, to wtedy na tyle. A, i napiszcie właśnie, czy już coś kupiliście, albo w zeszłym roku, czy mieliście już z tej firmy Katrin, e, Catrice kalendarz. No bo ja jestem naprawdę zadowolona. W zeszłym roku kupiłam kalendarz e, z Douglas, w Douglasie, taki duży za pięćdziesiąt, pięćdziesiąt euro i tam było, że właśnie dwieście euro normalnie. To byłam też zadowolona, bo tam były drogie. No dobrze, to wtedy będę kończyła ten filmik. Aha, i jeszcze jedna osoba prosiła, żeby pozdrowić. No to wtedy pozdrawiam Damiana Czernek. Bardzo Cię pozdrawiam serdecznie i życzę miłego dnia. Do usłyszenia. Do następnego. Pa!